Dzień dobry kochani, tu Wujaszek oraz Grażynka. Jesteśmy w Los Angeles, wylądowaliśmy szczęśliwie. Trafiliśmy do hotelu i wyspaliśmy się nawet bez żadnego jetlaga. I idziemy na spacer. Oczywiście Wujaszek wygooglował sobie, gdzie jest sklep z odżywkami. Okazało się, że jest tuż obok, dlatego idziemy sprawdzić, jakie mają białeczka.
Oczywiście. Tara, to jest nasz cel, NutriShop.
Tak.
Woo!
Takie rozczarowanie maluje się teraz na twarzy wujasa, ponieważ sklep okazał się być zamknięty sobie. Oczywiście wujas znalazł coś dla siebie, czyli Crazy Girls. Wiadomo, co znajduje się w środku. Szalone dziewczyny. Jak wujas będzie niegrzeczny, to go tutaj przyprowadzę. Będziesz grzeczny? Nie będziesz grzeczny? Chcesz tam wejść? Wujaszek nie daje za wygraną i próbuje nadal kupić suple. Sprawdźmy, czy udało mu się coś zdobyć. Kupiliśmy z wujasem chipsy proteinowe. Sprawdźmy, jak smakują.
Dawaj, Grażyna.
O kurde, wyglądają źle. No tak.
A smakują? Jak smakują?
Jak sól.
To był najgorszy wybór w twoim życiu chyba, Grażka.
Jedzeniowy na pewno.
Ale na szczęście kupiliśmy co jeszcze?
Wypierdalacz.
Wypierdalacz. Słuchajcie, w nocy zimno, w dzień gorąco, pokręcona pogoda.
Człowiek nie wie, jak ma się ubrać.
Dokładnie. Raz długi rękaw i za ciepło, raz długi rękaw i za zimno, zwariować można. Ta jeszcze kupiła paskudny...
Nie to co u nas, po prostu zimno i wiadomo, że trzeba kurtkę założyć.
Tak, a ta kupiła jeszcze paskudne chipsy proteinowe, które się do niczego nie nadają. Na szczęście kupiłem wypierdalacz, który mam nadzieję, że poprawi mi humor i w ogóle już będę szczęśliwy.
Idziemy teraz z wujaszkiem na jakąś szamkę, bo już...
Na jaką? Już dobrze wiesz na jaką? Na fast foodziki.
No dobra, idziemy na jakiegoś fast fooda pysznego. A burgerek wjedzie.
Grażyna ma cheat every day.
Cheat every day przez 14 dni teraz jest i to mi się bardzo, bardzo podoba. Zbliżamy się teraz do Alei Gwiazd. Wujas już wczoraj znalazł swoją ulubioną gwiazdę, czyli Hugh Hefnera. Dzisiaj będziemy...
Hugh Hefnera, który niedawno obchodził urodziny.
Tak, thank you. A dzisiaj będziemy szukać jakichś innych fajnych gwiazd. W którą stronę wujas? W lewo czy w prawo? Dobra. No i tutaj mamy różne gwiazdy. Właśnie większe, mniejsze, różne gwiazdy kina, muzyki, wszystkie. Wszystkie największe gwiazdy Hollywood. Tutaj właśnie są.
Tom Cruise, Jean Harlow, Królewna Śnieżka. Tam, kochani, naprzeciwko jest Dolby Theatre, czyli miejsce, gdzie odbywają się gale Oscarów.
Theater, theater, theater.
Theater, Dolby Theatre. Wujas zabrał mnie na wycieczkę do sklepu z badziewiem i był zdziwiony, że nie chcę nic tam kupić, a teraz widzę, że na pizzę chce mnie zabrać, więc się rozłączam. Nie wiemy, na jaką się zdecydować. Margarita, pepperoni, chyba jednak pepperoni wiedzie. Teraz jesteśmy w krainie badziewia, do której wujas mnie zabrał. Jest tutaj wszystko. Zaraz ja chyba kupię Oscara albo tablice rejestracyjne. Wujas, czekaj! Czego tutaj nie ma, wujek? Czy jest coś, czego tutaj nie ma?
Nie ma Grażyna, Alex, Emi, Ashley,
A no nie ma Grażyny. Ale to na G jak już. No nie, nie ma.
Grace, Grażyna.
Grace. No nie, Grace to nie Grażyna. Teraz wujaszek postanowił kupić mi coś na twarz, jakąś maskę. I zastanawiamy się tutaj pomiędzy Donaldem Trumpem, kozą, a gołębiem. Tak, wujas? Gdzie jest świnia?
Tu na wprost.
A no jest, ale nie podoba mi się świnia.
A kogut na dole?
O
Jeszcze niżej, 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 niżej zjedź.
o ma... No ten kogut jest przerażający, to chyba nie ma...
Mocny, co?
Ale żaba! Będziemy Leszka straszyć panem żabą.
O, jest pan żaba.
Jest pan żaba. No i ogólnie w sklepie jest dużo różnych fajnych i mniej fajnych rzeczy. Wujas koniecznie chciał jakiś kostium kupić, ale właśnie wszedł na dział dziecięcy, więc nie sądzę, żeby coś na niego pasowało. Ale można się przebrać generalnie za wszystko. Za małpę, za szczura, za lobstera można się nawet przebrać. Są też szczypce lobstera i zastanawiam się, czy tutaj nie zrobić małego zakupu dla Mariuszka, naszego kochanego. Tutaj właśnie widzimy mały demontaż dwóch gwiazd, ponieważ ludzie, którzy się zajmują tym, dowiedzieli się, że przyjeżdżamy z wujasem i to specjalnie...
Tak, okazało się, że mamy trochę większy fame od tych dwóch postaci i one zostały wyhuśtane tutaj z tej roli.
Tak, nie wiemy, kto tutaj był.
I tu będzie właśnie wujaszek Lifestyle i ciocia liestyle.
Dokładnie, Grażyna, gwiazda Grażyny.
Wszystko, wszystko.
Dziewczyna zdenerwowana, ja przed maturami.
Dzięki.
Gdzie pani mi tu włazi?
Idę usiąść, Jezu. No i co my tu mamy, kochani? Mamy frytki, mamy cheeseburgera, hamburger jest wujasa, mamy też szejka czekoladowego i kolę. Kolę już próbowałam, smakuje tak samo jak u nas, a frytki? Dobra, mało tłuste.
Suche.
Fit frytki. Bardzo, bardzo w porządku.
No jak ten shake? Siorbnij porządnie. Musisz siorbnąć shake'iem.
A szejk jest przekozacki.
Pokaż. Tobie to lepiej wychodzi.
Pyszny, co? Co, już coś spodnie zawstydziłeś?
Nie, ale wczoraj jadłem tego McDouble'a i był znacznie bardziej jadowity. To ma chyba 390 kalorii, McDouble ma 720.
To wiesz, dlaczego był jadowity.
Dlatego był bardziej jadowity.
Ja nie wiem, czy to nagrywa, czy nie nagrywa.
Musisz sobie przełączyć ten.
No właśnie nie widzę. Nagrywa. No i tak właśnie nie wiem, czy nagrywa, czy nie nagrywa. Cholera to wie, no. I moi drodzy, to by było na tyle z pierwszego naszego vloga prosto z LA. Jesteśmy tutaj z Wujasem dopiero od kilku godzin, więc jeszcze naprawdę mało widzieliśmy, więc mało mogliśmy wam pokazać.
Bo trochę nam się nie spaczy, trochę jesteśmy zmęczeni.
Dokładnie.
Zmęczeni nocą, ale wszystko będzie w porządku, pójdzie na
Tak jest. Tak, dokładnie będzie.
Najlepszym nastrojem zrobimy takiego super vloga, że po prostu.
No więc co ja mogę więcej powiedzieć, bo jest godzina 6, także kochani, buziaczki, do zobaczenia.